Polskie Radio Białystok.
Tutaj właśnie kończymy układanie puree. Dodajemy do tego pomidorki ta, selerowe, tak.
Puree ziemniaczano-selerowe.
Wykładamy tutaj pomidorki koktajlowe, które są obsmażane z oliwą z oliwek i tymiankiem, prawda?
Ale chwileczkę pan tylko je obsmażał. Nie są.
Tak, tak, troszeczkę króciutko, tak, dokładnie.
Także tylko skórka delikatnie schodzi.
Tak.
Co to za sos?
Sos jest y, pieczeniowy, uzyskany spod pieczeni y, jagnięciny. Y, y, są warzywa korzeniowe z czerwonym winem.
I to z tej pieczeni.
Tak, to jest dziczka jagnięca, którą teraz tutaj wykładamy na środku puree. Piekliśmy ją dwie godziny, marynowaliśmy ją y, przez dobę w marynacie ziołowej. No i po prostu
A pieczona była w jakiej temperaturze?
temperatura sto pięćdziesiąt stopni, dwie godziny. Tutaj wykładamy cebulkę marynowaną w mięcie i soku jabłkowym.
Potrawa na wyjątkowe okazje.
Tak, potrawa na wyjątkową okazję. Bardzo smaczna, dietetyczna i efektowna. Zachęcam Państwa do próbowania i robienia takich potraw.
Polskie Radio Białystok.